Dzień dobry, zapraszam na serwis informacyjny miasta Katowice. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Czwarte Ekonomiczne Forum Młodych. Zabierz głos w sprawie inwestycji drogowych. Dni Osób Niepełnosprawnych.
Bardzo ważny dzień i taki, bym powiedział, symboliczny.
Kino samochodowe. Fajny pomysł?
Myślę, że tak i powinno się zdarzać częściej.
Noc Muzeów. Europejski Kongres Gospodarczy za nami. O ważnych dla Śląska sprawach debatowali także młodzi. Od 13 do 15 maja trwało Ekonomiczne Forum Młodych. To inicjatywa Forum Młodych Regionalnej Izby Gospodarczej w Katowicach, inicjatora szerokiej współpracy między organizacjami młodych ludzi w Europie. Powstało z myślą o młodych ludziach, bez których nie powinno prowadzić się dyskusji o przyszłości Polski, Europy i świata.
Motyw przewodni tegorocznej edycji to jest wykorzystanie śląskości w przedsiębiorczości, w prowadzeniu biznesu i tworzenie przyjaznej atmosfery, przyjaznej przestrzeni miejskiej, publicznej, bym powiedział, dla młodych ludzi, bo ta przestrzeń publiczna, przyjazna to jest i biznes, i życie prywatne, a to się wszystko razem uzupełnia, więc żeby młody człowiek chciał być w mieście, chciał przebywać w tej przestrzeni tutaj w ogóle, jako mówimy, tkance miejskiej, czy jakiejś tam zdefiniowanej przestrzeni geograficznej, no to musi się czuć w tej przestrzeni dobrze, musi ta przestrzeń spełniać pewne funkcje, dawać pewne korzyści, tak? I o tym dyskutujemy przez 3 dni w tym roku.
Ważne jest stworzenie warunków do tego, żeby młodzież mogła wypowiadać swoje opinie, tworzyć, organizować się, tworzyć jakiegoś rodzaju samorządność już od wczesnych lat. Dlatego Katowice od wielu lat wspierają wszelkie inicjatywy związane z tego typu aktywnością właśnie młodzieży. Przy Regionalnej Izbie Gospodarczej działa Forum Młodych, które jest organizatorem takiego, można powiedzieć, uzupełnienia do Europejskiego Kongresu Gospodarczego, który od 2 dni, od 3 właściwie dni odbywa się w Katowicach.
Wierzę, że to młode pokolenie, które dzisiaj podróżuje, obserwuje, wyciąga wnioski, nie jest skażone jakimiś przyzwyczajeniami z przeszłości, będzie miało więcej dynamizmu w sobie i też takiego obciążenia psychicznego, że łatwiej będzie im to miejsce zmieniać. Oby tak się działo.
Od 29 kwietnia mieszkańcy Katowic mogą wyrazić swoją opinię na temat priorytetów przy realizacji inwestycji drogowych w Katowicach.
Jeszcze do końca maja mieszkańcy Katowic mogą oddawać swój głos w badaniach ankietowych prowadzonych przez Urząd Miasta. W tych badaniach pytamy o priorytety inwestycyjne dotyczące Dróg w Katowicach na lata 2014-2020. Nowa perspektywa finansowa Unii Europejskiej daje możliwość finansowania tego typu inwestycji z budżetu wspólnoty, więc Katowice pytają mieszkańców, po jakie pieniądze, na które inwestycje należy sięgnąć w pierwszej kolejności. Pytamy m.in. o modernizację ulicy 73 Pułku Piechoty, o połączenie ulicy Bagiennej z miastami Zagłębia, czyli takie to słynne już połączenie drogowej trasy średnicowej z Mysłowicami i miastami Zagłębia. Między innymi pytamy również o budowę wiaduktów, skrzyżowań, między innymi jeden na Giszowcu, jeden przy ulicy Armii Krajowej Kościuszki. Oprócz tych największych inwestycji przy okazji pytamy mieszkańców o tym, jakie drogi w swoich dzielnicach czy w mieście o znaczeniu lokalnym chcieliby, aby w najbliższym czasie były realizowane. Większość pytań ma charakter zamknięty, należy tylko zaznaczyć X-em najważniejszą inwestycję albo wskazać trzy, szeregując ją od najważniejszej do mniej ważnej. Oprócz tych dużych inwestycji pytamy także o ocenę skomunikowania poszczególnych dzielnic, czy poprawy układu komunikacyjnego wymagają dzielnice wschodnie, zachodnie, północne, południowe, czy może w Śródmieściu należy wykonać drogi o takim znaczeniu lokalnym, które poprawią komunikację w centrum miasta.
Od 15 do 17 maja trwały Dni Osób Niepełnosprawnych. W związku z ogłoszeniem przez Sejm RP roku 2013 rokiem działań na rzecz integracji osób niepełnosprawnych, Wydział Polityki Społecznej Urzędu Miasta Katowice zorganizował Dni Osób Niepełnosprawnych. 16 maja na ulicy Mielęckiego odbył się jarmark organizacji pozarządowych reprezentujących osoby niepełnosprawne. Imprezę rozpoczęło symboliczne przekazanie kluczy do miasta osobom niepełnosprawnym.
Bardzo ważny dzień i taki, bym powiedział, symboliczny. Gdyby za tym szły jeszcze jakieś specjalne kompetencje, to bylibyśmy w pełni wtedy usatysfakcjonowani. Na co dzień osób niepełnosprawnych się specjalnie nie zauważa, mimo tego, że według średniej krajowej to jest ich przynajmniej 5% w naszym mieście, to są przecież dziesiątki tysięcy ludzi. Tylko większość z nich boi się jeszcze nadal wychodzić z domu, czy ma jeszcze jakieś obiekcje z tym związane. My cały czas musimy przełamywać tą taką barierę mentalną i nawet do przesady się gdzieś pokazywać po to, żeby mieszkańcy, że tak się wyrażę, pełnosprawni, traktowali nas zupełnie jak kogoś normalnego. Może to jest trochę dziwne to, co mówię, bo walczymy z tym już ponad 20 lat, ale to się dalej cały czas zdarza niestety.
17 maja w Domu Kultury Koszutka zakończyła się piąta edycja akcji Miejska Dżungla. Była poświęcona kwestiom wiedzy o niepełnosprawności oraz budowaniu relacji integrujących sprawnych i niepełnosprawnych uczniów w szkole.
Osobiście ja nie lubię, jak ktoś mi pomaga, jeżeli go o to nie poproszę.
Jak ciekawie spędzić czas? Na przykład w kinie, tyle że samochodowym. Od 17 do 26 maja w Katowicach odbywa się kolejna edycja Festiwalu Filmów Kultowych, tym razem pod nową nazwą Krop Kultowe.
Festiwal Filmowy Krop Kultowe, tak, rzeczywiście zmiana nazwy w tym roku i myślę, że taka spora zmiana jakościowa, jeśli chodzi o program, no bo przede wszystkim też ilość pozycji, które prezentujemy, to jest około 100 wydarzeń. Jest kino samochodowe, plenery na ulicy Mariackiej, są gry miejskie wykorzystujące tematy, rekwizyty filmowe. Są również wydarzenia, które kontynuujemy, czyli na przykład VHS, odtwarzanie z kaset VHS, także no, mnóstwo tych wydarzeń jak co roku na festiwalu przygotowanych.
Bilety jak zwykle kosztują 10 zł, a miejsca pokazów są wyjątkowe.
Biorąc pod uwagę to, że te bilety u nas są cały czas w tej samej cenie, czyli 10 zł, myśmy tego nie zmienili od 15 lat, czyli od momentu, w którym powstał festiwal. 5 obiektów festiwalowych, warto powiedzieć, że zaadoptowaliśmy Centrum Kultury Katowice również na kino. Także oprócz tego Światowid, oprócz tego Centrum Sztuki Filmowej, tutaj pod Spodkiem Mariacka ulica, Przestrzeń Miasta, bo murale, bo gra miejska, Kino Teatr Rialto, jak zwykle i Teatr Korez.
18 maja przed Spodkiem zorganizowano kino samochodowe. Idea znana z poprzedniej edycji przyjęła się doskonale.
Od kolegi się dowiedzieliśmy, że jest coś takiego. W zeszłym roku nie mieliśmy okazji, więc chcemy dzisiaj spróbować. Jeszcze nie byliśmy nigdy w takim kinie samochodowym, więc zobaczyć, jak to w ogóle wygląda.
Fajny pomysł?
Myślę, że tak i powinno się zdarzać częściej.
Już po raz kolejny muzea, galerie i pracownie artystyczne w całej Polsce zaprosiły wszystkich spragnionych kultury do swoich wnętrz. W tym roku sprawdziliśmy ofertę Muzeum Śląskiego i Galerii Sztuki Współczesnej BWA.
Przede wszystkim zajęcia dla dzieci, warsztaty kolorowania obrazów Ewalda Gawlika, przestrzenna gra planszowa Jak przeprowadzić się do nowego muzeum oraz dwie nowe wystawy, a także kiermasz książek.
Proponujemy warsztaty z komiksu, które właśnie artysta prowadzi, oraz zapraszamy do jakby sprawdzenia swojej kreatywności również na zewnątrz galerii, gdzie przygotowaliśmy taką Dużą tablicę, gdzie będzie można w cudzysłowie wyżyć się artystycznie również pod kierunkiem pana Jakuba Wojnarowskiego.
Ustawiliśmy tutaj przeźroczyste ekrany, na których można narysować własne ilustracje albo własne historie obrazkowe inspirowane sytuacjami, które się tutaj rozgrywają w otoczeniu. Można wykorzystać te naciągnięte płachty jako takie szyby, poprzez które odkalkowujemy pewne elementy z rzeczywistości. Można sobie odrysować różne fragmenty tutaj pejzażów okolicy i włączyć je w jakąś większą opowieść.
Noc Muzeów to zachęta dla wszystkich, aby wolny czas spędzać obcując z kulturą. W tym roku Noc Muzeów świętowało blisko 150 miast w całym kraju. Wstęp do każdej instytucji był bezpłatny. Teraz spójrzmy na wyniki katowickich drużyn. Gieksa wygrała w Brzesku 4-1. Rozwój zremisował z Górnikiem Wałbrzych. Spójrzmy, co ciekawego w najbliższym czasie odbędzie się w naszym mieście. Zapraszamy na święto kwitnących głogów na Ligocie. W Spodku odbędą się 10. Międzynarodowe Targi Motoryzacyjne Profi Auto Show. GKS Katowice podejmie Arkę Gdynia. Na obszerniejsze relacje z wydarzeń dziś prezentowanych zapraszam na stronę comtv.pl oraz katowicetv.eu. Dziś to już wszystkie informacje. Na kolejny serwis jak zwykle zapraszam we wtorek za tydzień. Do zobaczenia!